A, palę się! Siemanko wszystkim, ja jestem Spiralny, jest się ze mną FunFzeiN.
Siema.
I jesteśmy na serwerze nowego pokolenia masakry.
Ja też nagrywam.
Tak, on też nagrywa ze swojej perspektywy, ja ze swojej. I tak to właśnie wygląda. Masz diamenta, bo ci leciałem. Zabiłem cię. <laughs> I tak, troszeczkę się tu dosyć, troszeczkę bardzo się zmieniło tutaj. O, jeszcze zostało z tego szkieleta. Tutaj mamy taki portal do Netheru. Tam jest hotel jakiś, nie wiem, coś tu jest. O, kurczak.
Kupiłem mu owcę. O kurwa, kurczak, widziałeś?
Chodź tu, chodź, chodź tu. Tutaj mamy loteriada, nie wiem, co to jest. Nigdy tu nie robiłem nic, chodź, idziemy stąd. O, daj mi kurczaka.
Ale nie upieczony.
No i dobrze. Ja lubię nieupieczone, lubię takie hardkorowe. I co my dzisiaj będziemy robić? Tłumacz!
Zrobimy escape'a. Takiego pułapkowego, do którego się wpada i musi go ktoś przejść, jak nie, to zginie. Marnie. Dobra, nazbieram sobie trochę arbuzów.
Czekaj, ja pójdę pokazać mój domek. Tak, tutaj jest mój domek. Ta chatka. Nie, to nie moja. To jest jakiegoś niejakiego Jundiego. Tak. Dokopał się do mojej piwnicy, w ogóle ładnego ogródka. Pokażę wam. Pójdziemy najpierw tędy. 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 Co to jest?
Idziesz tam tędy?
Tamtędy idę. Komnata tajemnic, dobra. Sorki, jej, przypadek, serio.
<laughs> No pewnie. Rozsypałeś mnie, ej, przecież mi diagza.
Chodź, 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 tu leży wszystko. Kurde, drugiego. Dobra, to ci dam później po odcinku.
Pewnie zapomnisz. No tak.
Zbroja fajnie. Fajnie na tego.
Rozsypał mnie. Ej, weź nie noś takiego miecza przy sobie, on wszystkim na hita ściąga, jak nie mam zbroi.
Dasz mi powiedzieć? Dziękuję.
Tam.
Fajną zbroję miałem. Już mam połowę mniej przez tego gnoja.
Ihi. Mi całą rozwaliłeś tej, mam tylko...
No i co? I tutaj mam moje podziemia, ale to nie te, tylko te. Tutaj mam moje podziemia, taki ogródek. Kto mi rozsiał tyle kwiatków?
One same się rozsiewają.
Tu jest skrzynka, w której nic nie ma, absolutnie nic. Pusta.
Kiedyś było.
Była. Było, nie w tej, tylko w tamtej, w tej drzewie. Jest tu jeszcze ta skrzynka, czy jej nie ma? Nie ma już jej. Chodź. Tu jest ta skrzynka, bo tu ją przeniosłem, też tu jest, nic nie ma. I powiedz mi, jak będziemy budować
Weźmiemy TNT i zrobimy boom, a potem...
tego escape'a? Ale na timelapsie?
Nie, normalnie, czekaj, mam kamień.
Muszę zakryć to. No przecież to się będzie godzinę robić.
Czemu ja mam kamień? Ej, czemu ja mam 47 kamienia kresu? Ha, bo tu byłeś będzie.
No. A dałem ci moje.
Niestety chcieliśmy zabić smoka, ale
A już ktoś zabił.
ktoś zabił, nas nie poinformował. Ja będę musiał lepiej sprawdzać, co się dzieje na serwerze.
No.
Widzicie, kurde, chcieliśmy to wszystko nagrać, a ktoś se poszedł zabić dla levela.
Jakiś koń wredny. I co dalej? Tu tak wygląda mój domek, otóż. Telewizor, chodź na TV. Pooglądamy coś.
Ale ten, ej, czemu ten obraz nie zrobisz jako TV, tylko zrobiłeś taki telewizor?
No bo on jest ładniejszy.
Włączaj.
Czekaj. Slick. No i teraz mogłaby się jakaś tyk animacja pokazać. Ale my nie umiemy.
Czekaj, napiszę do ABM-a, może mi się uda tutaj coś wpierdzielić.
Jakiego ABM-a?
Ej, ucięło ci głowę dno, już ci nie ucięło.
Co, mi ucięło głowę? Chyba tobie. Ojej, pies, pies, pies!
Mój?
Nie, mój! Cicho!
Hał, hał!
Cicho!
Sara!
<laughs> Wiki! Pusia!
A ja mam Sara.
A ja mam Wiki, Pusia.
Pusia.
<laughs> Pekinoczyk.
Ej, jaka rasa? A ja mam chihuahua. Ale my mamy pro madafaka psy bulteriery normalnie, nie?
No, pitbulle.
Dawaj, chodź, biegniemy gdzieś na... Chodź obok kulawego zrobimy tego escape'a.
Lukawego. Kiedy on to był ostatnio?
Ej, trzeba najpierw nazbierać piasku.
Piasku? No to zbieraj.
A masz łopatę?
Jakiego ja mam? Unbreaking mam tylko, to mam do piaty kilof.
Ej, a to jak masz... Czekaj, ja mam dobrego.
Grinder.
Dobra, czekaj. Chodź na pustynię, gdzieś wykopię trochę piasku.
Jest coś, tu jest dupa. To kopę, idę pokazać dom kulawego. A, tu nic nie ma chyba, nie? Czy jest coś? A, trawa. Dupa, nic tu nie ma. O, coś nazbierał. Tylko nie wiem co. No i... O, diamenty. 9 diamentów. Z tego połowa moich, <laughs> przez którego zabiłem. Co on tu ma zenchantowany? Też mam breaking 3. <gasps> Spadł. Co ty? Patrz, kurczak se tu siedzi. Siema. Cześć.
Padłeś na dół?
Nie. Powiedz, że on...
Dawaj, chodź.
Ej, co on tutaj tak ciemno ma? Czekaj. Tu jest...
A ja ten, jak zrobimy tego escape'a, to na jakiś czas ustawimy tam spawna.
Ej, tu jest...
<laughs>
<laughs>
I będą płakali, żebym ich tepał.
Który tu jest poziom? Poziom jest... No dobra. Na samym dole w ogóle.
Pan chce tepaj!
Tepaj! W ogóle, chłopie... Denerwujesz mnie! Bo raz mi mówi, że mówił fanwce, raz funwce. Nie, nie wiem.
Nie.
FunFzeiN.
FunFzeiN, dobra. FunFzeiN, jedź się ze mną, FunFzeiN, cześć!
Siema.
Chodź. Chodź, chodź, chodź.
Chodź, robimy escape'a. Może byś tutaj, bo już tutaj już jest japa.
Escape'a zrobimy.
Ale za mało miejsca, nie, to my musimy ustalić jakąś wielkość.
No ale to ma być duży escape.
No tak, najpierw trzeba porobić dziurki.
Podpalaj. <gasps> Ociul.
Ale uważaj, bo ja serio podpalam.
Już?
Jeb.
A to będzie pierdzielnięcie, patrz. Wiedziałem, że będą je odsuwać, a jednak, patrz.
No, dalej kopiemy.
No kop. Znaczy, <laughs> wiadomo. Co tu jest ta za platforma? Kto tutaj mieszka? Bo tutaj
O kurwa, jak ja stąd ucieknę. Tam rekin mieszka. Nie, znaczy rekin jego kumpel, on sobie zrobi osobną chatkę.
Rekin mieszka gdzie indziej. No wiesz gdzie? Widziałeś ją?
Tak. No to może pójdziemy.
Ja też.
O kurwa, zginę. Dobra, nie zginąłem.
O kur... Dzięki.
Kurde, zaraz będzie problem z wysadzaniem tego wszystkiego.
Czemu?
A nie wiem. Dobra, zaraz będzie, zaraz trzeba tutaj duży teren wyrównać. Dobra, to dawaj, wyrównujemy.
Równaj. No to równaj! I dobra, równaj, ja idę coś pokazać tu. <laughs> No to zrobimy timelapse albo coś.
Czekaj, przestawię sobie na tego, żeby mi automatycznie zmieniało łopatę.
Ej, kurde, mam lagi jakieś. Mam 18 FPS-ów, nie wiem jakim cudem. Oj. 20, wow.
Ale to, że dużo czy mało?
No tragicznie mało. Ostatnio cały czas tak mam.
<laughs> Ja mam screena, jak miałem 600 FPS-ów w Minecrafcie tutaj na tym serwie.
Co tutaj jest jakieś zejście? No dobra. Co się chwalisz? <gasps> Co tam jest na dole? Pod tym mieczem wbitym? Tutaj można wpaść.
No tam będziemy budować metro.
O kurde!
Staner się bawi. Dedłeś?
Wyskoczył mi klawisz, klawisze trwałe, bo kilka razy kliknąłem.
A, i spadłeś.
<laughs> W dupę. Metro.
Pomóż mi wyrównywać.
No to tepnij mnie. Nie mam czym. Dziękuję. Ej, bije mnie coś.
Chodź, wyrównowujemy.
Nie. Dobra, wyrównowujemy, ale to na timelapsie. Bo ja będę 20 lat to wrzucał. Ja mam komputer na korbkę. Timelapse? Co to pisze? Prypec w Czarnobylu PS2 NPC apostrof E. To jest chyba apostrof, to jest apostrof? Nie wiem, jak to się nazywa.
Nie wiem, jak się nazywa.
Uciekaj C I E. Nie umiem czytać. Fajnie. A co to takie małe?
Znowu ma tego kilofa Paranormal Activity.
Prawie się dokopałem, kurwa.
Ajajaj. Dobra, ja robię timelapsa, nie wiem jak ty.
Nie, ja będę normalnie, będziemy sobie gadać, to jak chcesz możesz robić timelapsa.
No to dobra, to ja robię timelapsa, więc yo.
I like a punk rock chick with hair just like Rihanna, like a go-go girl who dance like Lady Gaga. They the girls that start the party. So baby, could it be you? Could it be you? Be you, be you, be you? I like a punk rock chick with hair just like Rihanna, like a go-go girl who dance like Lady Gaga. They the girls that start the party. So baby, could it be you? Could it be you? Be you? I like them girls, girls who don't care. Sweatpants or stilettos, it don't matter what she wear. Girls that like to party, girls that like to dance, girls that get it poppin' but ain't looking for no man, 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 man. Yeah, party rock that ass. Can we get it started, baby? Drop that class. You the type of chick that I'm not gon' pass. Look a little parched, let me stock your glass. You could be the one that I choose for the night. Looking for somebody who ain't new to the life. It don't really matter if it's wrong or it's right. That's just what I like. I like a punk rock chick with hair just like Rihanna, like a go-go girl who dance like Lady Gaga. They the girls that start the party. So baby, could it be you? Could it be you? Be you? I like them girls, girls who don't care. Sweatpants or stilettos, it don't matter what she wear. Girls that like to party, girls that like to dance, girls that get it poppin' but ain't looking for no man, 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 man. Yeah, she just wanna have fun. Dance on the bar till 1:15. Party all night till the sky sees sun. Whole clique fly, but I just need one. You could be the one that I choose for the night. Looking for somebody who ain't new to the life. It don't really matter if it's wrong or it's right. That's just what I like. That's just what I like. I like a punk rock chick with hair just like Rihanna, like a go-go girl who dance like Lady Gaga. They the girls that start the party. So baby, could it be you? Could it be you? Be you? I like a punk rock chick with hair just like Rihanna, like a go-go girl who dance like Lady Gaga. They the girls that start the party. So baby, could it be you? Could it be you? Be you? Be you? You? Could it be you? Could it be? Could it be you? Be you? Be you? I like them girls. I like them girls. So you. I like them girls. I like them. I like them. I like a Yeah, yeah. I need a yeah, yeah. I love the yeah, yeah, yeah. I like a punk rock chick with hair just like Rihanna, like a go-go girl who dance like Lady Gaga. They the girls that start the party. So baby, could it be you? Could it be you? Be you? I like a punk rock chick with hair just like Rihanna, like a go-go girl who dance like Lady Gaga. They the girls that start the party. So baby, could it be you? Could it be you? Be you? I like them girls. H1. I like them girls. Heartthrob. I like them girls. I rock. I like them girls. This is a Mark Jackson production, bitch. Girls.
Everybody get up, everybody get, everybody get up, everybody down, down, everybody get up, everybody get, everybody get up, everybody down. Ready for take off.
Hej, siemanko, już po zakończonej budowie. Idziemy wam to pokazać, nie?
Ta.
Więc
Musimy go przejść.
przejść musimy go. A gdzie jest wejście w ogóle?
Dziura. No tam na górze, tam nie dorobiłem tam trochę.
Dziura.
Będziemy musieli dorobić.
Wejścia nie dorobił. Skurczybyk.
No bo tam będzie jedno wejście, ale... Ej, wiesz, jak nam się nie uda tego przejść, to będzie śmiesznie. Uważaj, pająki. Kurwa, nie mam EQ, bo nie chcę stracić. Pomóż mnie.
No, bije. Bije, bije je, bije, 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 bije.
Aha, i tak. W pewnym momencie zrobiliśmy pauzę, no dlatego, że obsydian trzeba było zrobić.
Tak.
Czemu mnie bijesz?
To nie ja!
Ale mnie kurwa, prawie mnie dedłeś, serduszko mi zostało, ja teraz...
To nie ja! Tu jest wejście, tak? Czy nie? Nie.
Jo, ej, ja padnę, jeżeli tam spadnę, no.
Nie, to nie jest wejście.
No to tak, to jest wejście, ja będę...
Patrz.
Skakaj tam, no.
Tutaj jest obsydian. Tutaj jest tylko dach.
Zrobiłeś no to będziemy...
Ja to zamurowałem.
Kurwa.
<laughs> Kopaj tego, kop to.
Glowstone'a rozwaliłem, chodź tu, no.
<laughs> Dobra, i tak to wygląda właśnie, otóż. Na koniec odcinka przejdę go sobie. W formie timelapsa, tak.
A teraz będziemy próbowali sami. Idziesz pierwszy.
Dobra, idę pierwszy w dupę i tak to się właśnie skończyło.
<laughs> Od razu dedłeś?
<laughs> Nawet nie doskoczyłem. Wow, lagi. Masz coś do jedzenia? Dobra, pójdę do farmy. Ja pierdzielę! <laughs> Na pierwszym klocku.
<laughs>
Dobrze, że wszystko odłożyłem do skrzynki. I co?
Ja przeszłem.
Przeszedłem.
No przeszedłem.
Ja też.
<laughs> Przeszedłem.
Dobra, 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 dobra.
Przeszedłem. Przeszedłem.
Sepsedłem.
Przeszedłem. Przeszedłem, a nie, a to nie jest zbudowane, to nie są tanki, to jest byby.
Zjebana ta farma jest, tutaj rosną na bokach te arbuzy. Czemu mam na... Aha, na polski mam zmienione, bo sprawdzałem podczas nagrania.
A kiedy robimy kościół?
Nie wiem, gdzie to...
Robimy dzisiaj kościół?
Gdzie, czekaj, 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 czekaj.
Robimy dzisiaj kościół?
Jaki kościół? Nic nie robimy, żadnego kościoła.
No taki kościół.
To rób.
To może tak, ty będziesz robić kościół tam taki środek, a ja zrobię katakumby by.
Katakumby by.
No my.
Ale gdzie jest wejście?
No już, no ja już wyżyłem.
Gdzie wejście? Ale wejście chcę!
Ale ja już zamurowałem.
Daj mi wejście, ja chcę wejście.
No a no to po ten, to zaraz zrobisz. Zaraz tam wejdziesz. Teraz musimy zakończyć nagranie i zapraszamy na oglądanie, jak będziesz przechodzić z Escape Up 1000 razy.
Mhm.
No, to dobra, to ja was zapraszam do oglądania. Chodźmy się tak tylko pożegnamy.
Dobra, no to ja robię stop i wy też zobaczycie.
Chodź tu koło mnie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, jeszcze nie.
Gdzie? Zaraz.
Tu, chodź.
Zaraz. Czekaj, czekaj, ja robię...
Pożegnamy się ładnie, bo już nie będziemy się odzywać.
Dobra, to żegnamy się i zapraszamy na oglądanie, jak zbieram Escape'a.
Tak. Dzięki za obejrzenie, do usłyszenia, cześć!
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 O, jak ładnie ci idzie. Zakład, że się wyjebiesz zaraz, wiesz coś? To musisz tam uważać. <laughs> Dawaj, raz, jeszcze raz. Chuj się wróciłeś. Dawaj, no. <laughs> Ale przeżyłeś.